Cześć, witam was serdecznie. Słuchajcie, nasi najemnicy odpoczywają, śpią sobie. Po tym śnie będziemy wędrować dalej. Tutaj załatwimy sobie ten teren, oczyścimy. Następnie wrócimy się do Trasen. Pokomplikujemy sobie tam w Drasen, więc na razie idziemy sobie do przodu. Dobra. Idziemy tutaj. Odkrywamy, czy tutaj nie ma nic ciekawego, tak? Zobaczmy, ale tu nie widzę. Która droga, coś tam, coś tam, wzgórza. Tutaj w lesie jeszcze były dwie rzeczy, więc możemy się do tego lasu wrócić. Ale to może w przyszłości nabierzemy sobie jakiegoś nowego ziomka. Najmiemy, to tam będzie to sprawdzał. Dostawa, ok, 92. Śpimy. Idziemy dalej, słuchajcie, idziemy tu, tu, tu. Do Salmony nie będę wchodził w tej. Na razie. Dalej. Tutaj zobaczyliśmy kogoś z wzgórza. Poczekajcie. Nie tak. Dobra, będziemy tutaj walczyć w wzgórzach z kimś innym. Cyk, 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 cyk. Dobra. Bardzo ładnie, Linksie. Zapiszmy sobie. Głowa nie, głowa nie, głowa nie. To może trochę przyceluj troszkę, co kolego? Głowa. Raz. I głowa dwa. To był pierwszy. To będzie drugi. Niestety nie. To będzie jeszcze jeden tutaj. Zapiszmy sobie. Bardzo ładnie główka. Jeszcze nie. Tułów raz. Tułów dwa. To będzie dwójka. Raz. I dwa. Zapiszmy sobie. Niestety nie.
To jest trzeci załatwiony. A ile was miałem mieć? Zapiszmy sobie Iron. Podnieś sobie to. To. Dobra, zapiszmy sobie to. Proszę bardzo, kamizelka spektra jeszcze tutaj jest. Super. Królsko. Ile was tu jeszcze jest? Trzech jeszcze was tu jest. Zapiszmy sobie. No, zobaczmy, co tu jeszcze gdzieś takiego jest. Tararara. Mhm. Dobrze. Doskonały, słuchajcie. Z doskonałego się już robi ranny. I teraz się robi martwy. Dobrze. Następny biegnie do mnie. I tu jest jeszcze jeden. Dobrze. Jeszcze oberwałem. Niemożebne. Ulecz się. Kto ma kampanię? Ty masz, Shadowle. Dobra, to montuj go tutaj. Montuj go tutaj w głowę. Jeszcze raz go w głowę zamontuj. No to nieźle, nieźle, nieźle. Nieźle, w dół. I chodu z tyłu. Lisu, chodź tutaj. No. Dobra, B. Ładuj go. Już tyle chciałem poświęcić. Tułów. Pyk. Cyk. Jeszcze raz tułów. Dziękuję. Pozamiatane.
Tak, dobra, potrzebujecie pierwszej pomocy. Na to. Proszę bardzo, tutaj. Coś tutaj jest w tym sektorze. Dimitri. Kogoś zauważyliśmy, ale kogo? Przełącznik? Tak. Wykrywacz metalu. Reaperze. Shadow. Dimitri. Dobra. Madlab. Aha. Dobra. Rozumiem. Lista historii zaktualizowana. Co to? Nowa poczta. Od kogo? Bobby Rice, ok. Historia. Dostać kielich z powrotem. Patrzę na kamera, gdy oga robota. Dobra. Okej. Madlab jest tutaj. Teraz tak. Wybierzmy was wszystkich lekarzy. Shadow, ty nie masz w ogóle możliwości, tak? Shadowle, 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 zróbmy tak. I daj po prostu to Ajrze. Uleczmy. Zaatakowały grunt kopalnia 10 na 20. Bardzo ładnie. Zapiszmy sobie. Ty też będziesz lekarzem.
Uleczmy się. Bardzo ładnie. To. Służba, oddział pierwszy. Idziemy sobie tutaj i tutaj. Zapiszmy sobie. Zaraz będziesz spał, spokojnie, nie ma problemu. Nie ma problemu. Wszyscy będą spali. Dobrze. Super. Spać. Wszyscy spać. Wszyscy odpoczywać, bo jesteście mega wymęczeni. Jakoś tutaj musimy... Co tu znowu jest? Poczta z Bobby Rice'a. Bobby Rice'a, ok. Sieć. Nie, nie aim. Tylko tutaj. Używane rzeczy. Różne. Zamówmy tych apteczek ile można. 4 używane ochraniacze. Spektry już nie chcemy. Amunicji. To zamówmy, pozbierajmy. Dobra, i broń. Moździerz jeszcze jeden. Granatnik bardzo ładnie. Formularz. Razem. Budujmy. Dobra, zapiszmy sobie. Teraz jakby to zrobić, żeby... Tu sobie odpoczywajcie. Wszyscy odpoczęli. Cyk, cyk i cyk. Idziemy dalej. Zapiszmy sobie to. Jeszcze punkt zdrowia żeśmy zyskali. Zapiszmy sobie cyk i cyk. Pola uprawne. To. Kogo zauważyliśmy? Amos. Tak, zatrudnimy. Dobra. Ty, Amos. Dobra. Może tutaj dojedźmy, co? A my idziemy sobie tutaj.
1 do 1. Idź do sektora. Tutaj sobie stań. Zapiszmy sobie. Ciekawe, czy ja tym Hamosem sobie ogarnę temat. Jedno masz 78 strzałów. Podnieś sobie to. Wróć się. Wow. I tyle z Hamosa. Tyle. Hamos nie żyje. Trudno. Usuń najemnika. Zdarzyło się. Tutaj idziemy. Dobra, potrzebujecie drzemki, trudno się mówi. Miejsce walki. Proszę iść do sektora. Cyk, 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 cyk. I cyk. Proszę, biegniemy, zapiszmy sobie to. Tutaj był gdzieś ten cymbał. Hamosa nam zabili. Nie może być. Shadow. To jest całkiem inny koleś. Przed chwilą był w kamuflażu, a teraz nie jest w kamuflażu, więc o co chodzi? Przed chwilą był w kamuflażu, teraz nie jest w kamuflażu. O co tu tak naprawdę chodzi? Dobra. Wszyscy nieprzyjaciele nie żyją. Apteczka jeszcze. Dobra, słuchajcie, bierzemy was tutaj wszystkich. Pojazd. I jedziemy sobie tutaj na wycieczkę. Almę nam zaatakowali 12 na 16. Okej, w Almie trzeba będzie chyba zrobić porządek. Okej. Zapiszmy sobie. Okej, teraz tak. Wy wszyscy, służba, oddział pierwszy, śpimy. Śpimy to na pewno. I teraz tak, inwentarz. Zobaczmy, co tu się dzieje w tym lotnisku.
Ja tam chyba nie podniosłem sobie kamizelki Spektra, tak mi się wydaje. Tutaj, prawda? Tak, była kamizelka Spektra, ja jej nie podniosłem. No nic, będziemy mogli to ogarnąć kiedy indziej. Póki co zobaczmy, co tu się, jak to tu wygląda. Mamona. No dobra, póki co nie jest źle. Ale zaraz, po co ja przedłużam czas? Ale to namieszałem teraz, powiem wam. Namieszałem. Kajrader silny. In business. 409. Dobra, zobaczmy teraz tak. Ok, Chrisu. Masz pocisk moździerzowy. Możesz to włożyć? Możesz. Fanfal. Czyli ty, kolego, już się tutaj wymieniasz. Nie potrzebujemy takiego słabego sprzętu. Cyk. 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 Dobra. I ty tutaj. Cyk. Dobra. Ok. Następny, który to ma. Wyciągnij sobie. Ok. Cyk. Dobrze. Bardzo fajnie, że nie pasujecie, więc dwójnóg sobie mogę wyciągnąć, położyć sobie talona i wsadzić sobie ciebie. Nie potrzebuję. Nie potrzebuję na razie. Dobra. Zgadza się. Ok, teraz tak. Energia się zgadza. Jest komplet. Tutaj. Wyciągnij dwójnóg. Czy jest jeszcze jeden talon? Nie ma talonu. No ale dobra, spoko. Ale jest raft tutaj. Dobrze. Na razie jest tak. Dwie T. To na razie nam nie jest potrzebne, więc mogę tutaj odpalić sobie. Dobra, po kolei. Chris. Jak to u Ciebie wygląda? Masz komplet, bardzo ładnie. Masz komplet, cyk.
I cyk. I cyk. Dobra, i teraz tak. Cyk. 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 Poprzekładajmy sobie to. W zasadzie to ja mogę zrobić to poza nagrywaniem, żeby tutaj się nie nudzić. To kiedy indziej to będę działał. Na razie jest tak. Ok. Dobra, teraz tak. Nie potrzebujesz dwóch manierek. Ty masz tutaj kamizelkę Spektra. Dasz ją tobie. Ty weźmiesz tą i od Linksa nasycisz sobie ją bardzo ładnie. Czyli tu masz dwóch takich. Ok. Ty masz, proszę bardzo, żeby nie było, ty będziesz cała na zielono. 53, 77, 73. Nie wiem, jak to jest zrobione, ale okej, niech będzie. Teraz tak, ty masz to i to. Kamizelkę Spektra montujemy i Getter Spektra też montujemy. I ciebie możemy nasycić trzema tymi. Raz, dwa i trzy. Bardzo ładnie. Teraz tak, ty masz to. I mamy jeszcze tak. Kamizelkę Spektra, Getry Spektra. I możemy to nasycić tym. Bardzo ładnie. Następny jaki jest? Ty masz to, kamizelkę Spektra i Getry Spektra też masz. I cię możemy nasycić trzema tymi. Raz, dwa i trzy. Zgadza się. Bardzo ładnie. Teraz tak. Lecisz tu. Lecisz tu w sensie. Cyk, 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 cyk. Wyłam się. 407. Dobra, teraz tak. Jedno mogę tu włożyć. Mogę tu włożyć jedno. Nie ma problemu. Ok. Teraz tak. Potrzebuję dla ciebie łoma. Mam dla ciebie łoma. Dobra. Czyli ty jesteś kompletny. Kompletny, kompletny. Czyli jeden składnik 18 nam jest potrzebny, żebyśmy mieli tutaj Dobra, jak na razie jest ok. Dobra. Ty załaduj. Ty załaduj. Ty załaduj. Teraz tak. Zastrzyk energetyczny możemy na razie sobie... Elektroniczne ucho. Przekażmy sobie. Czyli tak. 4 granaty. Manierki. 4. Ok. Do tego będzie jeszcze moździerza nie mamy, więc amunicja. Amunicja na 4. Dobra. Czyli tak to powinno wyglądać. No jeszcze tu mogę ci dorzucić jedną apteczkę. Ty jesteś gotowy, Szalony. Chris, dwie apteczki, pocisk moździerzowy, granat taki, dwie T. Dobra, zobaczmy jeszcze te małe apteczki. Dobra. I tutaj w zasadzie mógłbym dać ci apteczkę dołożyć. 100% i 90 parę. 89, 100, 93, 8. O, dobra. Jeszcze raz. Ty potrzebujesz na pewno tak. Dwóch tych, dwie apteczki. Reszta wylatuje. To potrzebujesz. Jeszcze jedną apteczkę by się przydała. Dobra, teraz tak. Zastrzyk regeneracyjny. Energetyczny, regeneracyjny, energetyczny. 4 jest maksymalnie, 3 tak. Dobra. Linksie. Cyk. I cyk. Dobra, to nie jest nam już potrzebne wcale. Dimitri, ty jesteś gotowy? Nie jesteś gotowy, bo to możemy wyciągnąć sobie. To możemy sobie wyciągnąć. W takim razie to nie jest nam potrzebne i to nam nie jest potrzebne. To nam też nie jest potrzebne. Zamknij sobie. Masz to. Masz jeszcze jedną apteczkę. Masz tutaj jeszcze naboje do tego.
Dwa. I to na razie nie jest potrzebne. Ok. Dwie apteczki, maczeta. Ty się, Dimitri, zgadzasz. Coś byś jeszcze mógł wziąć. Może te dwie manierki. Dobra, Dimitri zgodzony. Lynx. Lynxie, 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 Lynxie. Cyk. Ok, czyli wasze dwie tutaj. Zrobimy to tak. Tak. Mini nie potrzebujemy. Jeszcze dwóch. Ok, teraz tak. Ciebie nie potrzebujemy na razie. Tej głowy też nie potrzebujemy. Co tu masz? Masz wszystko, dobra. Teraz tak. Potrzebujemy, tutaj jest, jest. Na razie nie potrzebujemy, chyba że możesz sobie nosić po prostu. To weź sobie dwie, podnieś. Dzisiejszy taki odcinek jest tak troszkę układany. Manierki nie, ale może ten zestaw narzędziowy. Zestaw narzędziowy może pouzupełniajmy. A ty nie masz zestawu narzędziowego, to zaraz będziesz nosił. Czekajcie, jeszcze na spokojnie. Apteczkę możesz nieść. I możesz nieść zestaw narzędziowy. Lynx gotowy. Shadow jest gotowy. Chrisu. Chrisu, jesteś gotowy. Dobra. Reaperze. To ci nie jest potrzebne. To ci nie jest potrzebne. Co tu masz? Takie i takie, dobra. I tak, to ci jest potrzebne. Apteczka, ok. I tobie są potrzebne naboje. Cyk, cyk, cyk. Dobra. I tutaj oprócz tego dla ciebie bym proponował łom i jeszcze jedną apteczkę. Reaper gotowy. Ty nie masz na skrzynki z narzędziami. Już masz. Dobra. Ty jesteś gotowy. Ty jesteś gotowy. Dimitri, jesteś gotowy. Aira. Też jesteś gotowa. Dobra, to tych 14 to tak nie bardzo. 19. Jeszcze gdzieś tutaj są jakieś takie naboje.
Mało popularny do uzupełnienia. Dobra, okej. Zapełniony, zapełniony, czyli teraz tak. Panowie, bierzemy siebie wszyscy, naprawa, wyposażenie, zapisujemy i kończymy ten odcinek. Jak naprawimy wszystko już, to idziemy sobie tutaj do Cambridge, przelecimy sobie do Cambridge, stąd przejdziemy sobie tutaj do Estonii. Potem sobie ten pasek uporządkujemy. Jeżeli się lojalność nam nie zmieni, to ruszymy na Malimę. Póki co naprawiamy. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć.